Jedziemy dalej. Wiecie co, w tej restauracji 2 lata temu jadłem obiad. Tutaj pamiętam. <laughs> Jestem w Bośni i Hercegowinie. No. Żebym coś zjadł. Pamiętam, 10 euro zapłaciłem za obiad. No to jest Bośnia i Hercegowina. I powiem wam, że tutaj jest tak.
Dzień dobry, widać po moich oczach, jestem niewyspany, wiecie co? No, miałem tragiczną noc. Jest godzina teraz, zaraz wam powiem. Jest godzina teraz 6:30, ale knajpa już jest otwarta, ta knajpa. Ja tu siedzę, czekam na kawkę. Wiecie? Wszędzie mają inne ceny. Tu na przykład bardzo tania kawa za 50 lejków. A tam chcieli 150, w innym miejscu 100. Wczoraj kupiłem piwo, to mnie oszukał, 150 za małą butelkę. Mniej więcej, nie powiem, wziąć jak 80. No i tu się ja tutaj zaparkowałem, wiecie co? A, tu cholera, już godzina 2 w nocy, ktoś zaczął, tak kurde, psy tutaj szczekały na tych ludzi. Przyjechał jakiś kurwa zbieracz i puszki zbierał i cały czas tymi puszkami zgniatał je, zgniatał. A później już o 4 rano przyjechali straganiarze, się rozkładali, tak tłukli. No ja w ogóle nie mogłem <laughs> spać, ani trochę nie spałem. Oni piją tylko tutaj taką kawę, zaraz wam pokażę. Już siedzą, przed godziną 7 jest i już jest wszystko pootwierane, siedzą, piją kawę. Także wiecie, aż się sam zdziwiłem, może dlatego, że tu jest targ, kurczę, no. Innej nie uświadczysz. Espresso i woda. Mocna jak cholera. Spójrzcie, jakie pomniki budowali. To chyba za tego jak on się nazywa? Farchocza czy Chocza? Jestem tu w Vlorë. Vlorë. Tam też to pomnik. To jakiś meczet.
Jakiś park, znów tam jakiś pomnik. Kurczę. Tu jestem na Vlore. Przejeżdżałem i zobaczcie, jakie piękne plaże tu są. To jest taki boardwalk. No, rozbudowane tu. Piękna trasa. Autobusowa, wiecie. Muszę szybko wytykać. Tak słońce daje, że popalić niesamowicie. Okej. Vlore, Vlore! Ależ to jest beaches. What this parking is pay for this for hotel parking?
No, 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 parking free. Bar, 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 restaurant, pizzeria, anche beach.
Free?
Ombrelli, anche questo.
Oh, that's
Sì, Amel beach, bar, restaurant, caffè, ok, parking free.
parking free here.
Sì, free parking.
Oh, but it's no room. No i idziemy znów pływać.
I still I stay. <laughs> Nice. A tutaj taki pokoik wynająłem bardzo tanio w Albanii, w mieście Vlorë. Zapłaciłem tylko 25 euro za jedną noc. Nie jest najduży, ale wiecie co? Air condition ma, o, wszystko na kartę działa. Świetnie daje ten air condition. No i to jest, o, łazieneczka. Można się wykąpać. Jutro się weźmie prysznic. I to już ostatnie takie podrygi taniej podróży w Albanii, bo już we Włoszech będzie dużo drożej. No, nawet godzina jest, wszystko.